W nocy moją kobyłkę leśne licho porwało, a takem się cieszył, że mi się po wojnie ostała.
Leśne licho?
Ano, tak jak dziadowie bajali. Przychodzi o północy, trochę krwi na próg nakropi, żeby się nikt nie pobudził i kradnie. Mm, nie poszukalibyście dla mnie tej kobyłki? Pogadalibyście z leśnym ludkiem. Może ją oddadzą.
Często giną konie w tej okolicy?
Nie, panie, teraz to mało tu koni. Wyzdychały albo żołdacy zabrali. Sąsiad jeszcze ogiera miał i dwie noce temu szóst. Licho porwało. Przedtem tylko to jakąś krowinę komu wydoiło w nocy albo kurę zabrało, a teraz? Ech.
Ciekawe. Ile dostanę za odnalezienie konia?
Dam wam kwaterkę wódki. Dobrze będzie?
Dobrze będzie, jeśli policzymy tę wódkę w garncach i to najlepiej dwóch, a potem przeliczymy całość na korony.
No, niech będzie. Tylko mi ją sprowadźcie z powrotem. Siwa kobyłka, uważacie, nieduża.
Licho na pewno zostawiło po sobie ślady. Rozejrzę się tu.
Nie zbliżaj się. Nic tu po tobie, Wadgern.
Po co wam tyle koni? Planujecie szarżę lekkiej brygady prosto na obóz Radowida?
Potrzebujemy ich do transportu rannych.
Aha, okoliczni chłopi pewnie dużo sobie kazali za nie zapłacić.
Gdyby nas było stać na kupowanie koni, to byśmy też nie głodowali.
Jeden z tych koni wróci do właściciela.
Taki jesteś pewny? I co? Wybijesz resztę komanda dla jednej starej habety?
Oddacie go po dobroci.
Możesz sobie wziąć jednego konia.
Tylko która to kobyła? Hmm, a może to bez różnicy.
Wojna. Wojna wszystko zmienia.
I co tam, panie?
To wasza kobyła?
A gdzie tam? Mówiłem przecież, że siwa. Ta nasza to ze dwa razy starsza była, a nogi miała krzywe, jak moja nieboszczka. Za tę łódkę to wam z nawiązką zapłacę.
Dzięki, bywaj.